W tym zadaniu mamy skonstruować różnicę wektorów. W podpunkcie A musimy odjąć wektor z od wektora u. Odejmowanie wektorów polega na tym, że po prostu dodajemy wektor przeciwny do wektora. Jeżeli narysuję sobie wektor z, to wektorem przeciwnym będzie wektor, który jest po prostu skierowany w przeciwną stronę. Czyli to będzie wektor minus z. Więc jeżeli będę chciał do wektora u dodać wektor minus z, czyli to samo co odjąć wektor z, będzie to wyglądało w taki sposób. Teraz naszą sumą będzie po prostu wektor, który będzie łączył początek wektoru u. Teraz naszą, naszym wynikiem będzie wektor, który łączy początek wektora u z końcem wektora z. Możemy go nazwać wektorem x. W podpunkcie B musimy zacząć od wektora z. Teraz jak widzimy, wektor u byłby skierowany pionowo do góry. Jednak wektor minus u ma być skierowany w dół i mieć taką samą długość. Teraz wektor wypadkowy łączy początek pierwszego wektora i koniec drugiego wektora. Nazwiemy go wektorem y. To by było na tyle. Zapraszam do kolejnych filmów i dziękuję za uwagę.